Dzień dobry, szachowa Polsko, godzina ósma trzydzieści. Troszkę pospałem, nie będę kłamał. Zastałem wczoraj dopiero o pierwszej, gdyż była wczoraj gala Beterbijewa z Biwołem. I chociaż nie oglądałem samej walki, to słuchałem komentarza, jak tam walka idzie, bo całkiem się tym interesuję. To jak widzicie, wczoraj rozpakowałem się, byłem też, zjadłem kolację jeszcze, wieczorkiem przeszedłem się przez rynek. Zobaczmy, jaki widok za oknem nas wita. Ojej, jakie słonko. Słyszałem w ogóle, żeby w miarę sobie zaciemniać pokój, jak się idzie spać. Możecie dać znać, co o tym sądzą znawcy na polskim szachowym YouTubie. A my, moi drodzy, widzicie, że jestem ubrany na sportowo. A to oznacza, że zanim pójdziemy na śniadanie, to trzeba sobie troszkę na nie zasłużyć. Yy, na turniejach szachowych nie lubię trenować mocno przed samą partią. Dlatego jeżeli mam to robić, to wolę to zrobić jeszcze przed śniadaniem. Potem zjem śniadanie i potem już Yy, skupić się bardziej na takich kwestiach szachowych, może pomontuję troszkę tego typu klimaty. Także zabieram Was na siłkę, zobaczymy, jak to wygląda. Dawno mnie tu nie było, może jakaś sauna. W domu tego na co dzień nie robię, moi drodzy, ale pomyślałem, że mm, tak w ramach takiej rozgrzewki troszkę dla mózgu i dla, dla mojego ciała to możemy, możemy lekko poboksować. Wiem, że właśnie Beterbijew dużo tego robi. To jest takie bardziej na koncentrację. Można, wiecie, przyspieszyć, zmieniać tempo. Wiecie, można hop, hop. Staram się w miarę, żeby wiedzieć, gdzie ta piłka poleci, nie? Tak jakby o to w tej, o to w tym yy, gadżecie chodzi, nie? Że, żeby nie losowo walić, tylko w miarę mieć kontrolę nad tym. Zapomniałem, że żeby dojść na siłkę, to trzeba wyjść z tego, z obiektu. Albo jakoś przejść przynajmniej yy, hotelem, ale ja nie wiem jak. A w sumie kiedyś pamiętam, że faktycznie przypominam sobie, że tak to się robiło. Także mamy dzisiaj, który dzisiaj? dwudziesty trzeci luty. Krótki rękawek, słonko, piękna pogoda, w ogóle tu widoczki jakie za oknem, zobaczcie sami. No widoki nie z tej ziemi, Biedronka, niskie ceny, oh yeah. A ta Biedronka to też, co tam nie kupię, to czuję, że, że można coś kupić lepszego, nie? Ale chodzi o to, że tam jestem. Stare miasto generalnie, nie? Czy stare miasto? Starówka. Tu jest główna, tu jest główna, moi drodzy, Aqua Lublin. O, co się nie działo na tym tarasie? Co się działo na tym tarasie, zostaje na tym tarasie. <laughs> That's right, that's right. O, tak to się prezentuje. A my lecimy dalej. Dobra, tu jest napis siłownia. Także wbijamy. Hop, okej, ciemno. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Oj, oj, ej. To właśnie te drzwi się tak strasznie zatrzaskują. No, a siłka też bardziej to jest taka przestrzeń, żeby coś tu porobić samemu, nie? Ta mata, mata może troszkę i te ciężarki mogą mi pomóc, ale ogólnie widzę, że, że raczej cardio, bo tu nawet nieczynne, nieczynne jest to jedyne urządzenie, co by można było coś porobić. No może na tym, chociaż to całe jest chyba nieczynne.
Ta, nieczynne, nic. Ba- bawole jaja nawet nie są czynne. Dobra, ja w ogóle myślałem, że ja nagrywam. Gadam do was od dziesięciu minut. Tak się rozgrzewałem. A tu się okazało, że się nie nagrywało. Ciekawe. Bibol. Beterbiev. O, i takiej dywersyfikacji ciosów mi brakuje w boksie najbardziej. To znaczy, że u mnie każdy cios jest <clears throat> na pełnym wyproście, u mnie nie ma, że pa, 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 pa. Nie ma tak. U mnie jest pa, pa. Wiecie, o co chodzi? Tak jakby przez to jestem troszkę czytelny. Rozumiesz? Pa, pa, pa. Taki Deontay Wilder bardziej. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Hmm, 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 hmm. Kliczko. Hmm, hmm. Tu na razie czterdzieści jeden, także trenujemy cały czas. Coś trzeba porobić. No przed sześćdziesiątką to nie ma co wchodzić w ogóle. Mi jest ciężko też trenować szachy tak długo. Z tego względu właśnie, że ja czuję, że zdrowotnie to ja tylko się cofam, nie? Po takim treningu szachowym. Jedyne co odczuwasz, to ja odczuwam jedynie ból w biodrach i w dolnej części pleców. No nie mam takiego czegoś, że nie wiem, urosła mi głowa na przykład, nie? Albo nie wiem, że dopracowałem skośne mięśnie opon mózgowych na przykład, nie? I że czuję, że tam, wiecie, pompkę złapałem na nich, nie? Nie mam czegoś takiego. A pójdę, wiecie, na boks, wrócę, wiecie, zrobię te dwie godziny takiego samego treningu i ja czuję, nie? Że po prostu moje ciało rośnie jak na drożdżach, nie? I że schudłem, zrzuciłem wodę, jestem obolały, tak jakby widzę akcja, reakcja, nie? A tutaj jest akcja i jest defekacja co najwyżej. Dobra, ja już wszedłem spod prysznica, mamy sześćdziesiąt jeden stopni, pójdę jeszcze dolać do wiaderka wody, to się pewnie szybciej zagrzeje. Eee, więc no oczywiście z sauny Wam nie będę już pokazywał rytuału. Moi drodzy, ja już jestem po pierwszej partii, także oficjalnie zapraszam na pierwszą analizę partii szachów klasycznych, partii, którą rozegrałem na turnieju u Dawida Czerwa w Lublinie. Moim przeciwnikiem w pierwszej rundzie był, moi drodzy, bardzo utalentowany młody zawodnik Antoni Radzimski. dwa sto dziewięćdziesiąt dziewięć, moi drodzy, to jest ranking po korekcie. W ostatnim miesiącu stracił dziewięćdziesiąt oczek. Jeżeli dobrze pamiętam, to albo przekroczył, albo był bardzo blisko przekroczenia rankingu dwa trzysta. Z tego co kojarzę, też jakieś medale na Mistrzostwach Świata bądź Europy Juniorów zdobywał, ale nie edukowałem się w tym temacie, bo ja nie chciałem właśnie wiedzieć nic o jego medalach, o jego dobrych stronach, tylko starałem się przed partią znaleźć jego słabe strony i taką partią, która W ogóle e, chciałem najpierw zwrócić uwagę na e, samą dysproporcję. Zobaczcie, kto stoi na przeszkodzie dla Szparumena, żeby zrobił arcymistrza. Myślicie, że to jacyś, wiecie, są e, bokserzy, łyse dresy, takie jak ja z Baranówki? Nie, moi drodzy, wiadomo, jest różnie, różnie to bywa, ale tak dzisiaj akurat się złożyło, że siedzi, wiecie, po lewej stronie taki cham, wiecie, w e, bluzach dresowych, dres po prostu, a, a, a po prawej stronie siedzi, siedzi wydaje, wydawałoby się e, niepozorny, wiecie, młody zawodnik, e, a tu okazuje się, że to jest zawodnik, który naprawdę, naprawdę potrafi grać świetnie w szachy i, i, i ogrywa takich jak ja, może nie, że regularnie, ale, ale nie stanowi to dla niego e, rzeczy niemożliwej, tak, więc, e, więc no, ciekawa dysproporcja. Szachy są o tyle fajne, że właśnie każdy, niezależnie od wieku, czy postury, czy od łysiny, e, może, może rywalizować i może być w te szachy niezły. Przejdźmy już, moi drodzy, do tego, co wydarzyło się na szachownicy, bo, moi drodzy, wydarzyło się coś, do czego was ostatnimi czasy nie przyzwyczajałem. Nie przyzwyczajałem, dlatego że zagrałem D cztery w pierwszym ruchu. Um, oczywiście wpisuje się to w ideologię moją um, grania troszkę, próbowania nowych rzeczy, e, troszkę na nowo cieszenia się tymi szachami. E, tak jak Wam mówiłem, ostatnimi czasy bardzo mało spędzałem czasu nad teorią i stwierdziłem, że granie rzeczy, które już kiedyś stosowałem, na co rywal może być potencjalnie przygotowany, to nie jest specjalnie jakiś problem, będę to robił, na pewno pewnie nawet na tym turnieju tak zrobię, ale chcę też dawać możliwość sobie i rywalowi, żeby pomyślał, że zagram coś innego. I w dniu dzisiejszym właśnie zdecydowałem się na D cztery, widząc, że Antek odpowiada skoczkiem na F sześć. I tu miałem, moi drodzy, przygotowane to może za dużo słowo, ale obrałem sobie taką strategię, że zagram, moi drodzy, Trompowskiego. Trompowskiego, którego już stosowałem niegdyś, dokładnie w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. E, miałem taką fazę na właśnie innego łysego szachistę, Kamila Plichtę. Może nie na niego, a na jego Trompowskiego, żeby mnie zaraz tutaj nie łapał za słówka, bo on jest akurat w to niezły. Yy, moi drodzy, Trompowski yy, schowany został przeze mnie do szuflady, yy, z tego względu, że przestałem grać D cztery zupełnie, definitywnie, za sprawą innego zdolnego polskiego juniora, Jakuba Semana. Yy, natomiast stwierdziłem, że zadaniowo zobaczymy, jak wyjdzie. Grałem go kilka razy na Title Tuesday. Ogólnie mam takie podejście, że bardzo chcę, żeby debiuty, które gram na Title Tuesday, były przeze mnie chociaż raz na jakiś czas stosowane w klasyku, tak aby ludzie, którzy przygotowują się właśnie z tej bazy również Title Tuesday, widzieli, że nie tylko stosuję to na internecie, tylko że przeplatam to z klasykami, więc to doda takiej wiarygodności tym rzeczom, które gram na Title Tuesday. I wydaje mi się, że ten Trompowski właśnie tutaj zadaniowo jak najbardziej jest wskazany. No minusem jest to, że, <laughs> no, że D cztery w klasyku to nie grałem właśnie chyba cztery lata już, więc, No niestety troszkę mi się to wszystko zakurzyło, a wręcz nawet powiedziałbym szczerze, że ja po prostu wiedziałem, że ja będę przy szachownicy myślał, w zależności od tego, jak szybko Antek zejdzie, to od pierwszych posunięć. Tutaj H cztery to jest jakby główna myśl właśnie Kamila Plichty. Zastanawiałem się, czy nie wycofać się gońcem na F cztery, co stanowi główną linię właśnie w tych strukturach. Natomiast stwierdziłem, dobra, zaufam temu łysemu szachiście. Eee... Zaryzykuję, zaryzykuję. A nuż Antek tego nie zna i będziemy mieli po prostu grę. No i chyba tak się wydarzyło, bo Antek pomyślał tutaj cztery minuty, ja zagrałem D pięć. Yy, powiem wam, w którym momencie zostałem zaskoczony i co ciekawe, nie tak szybko, bo akurat zagrałem może tego Trompowskiego w klasyku trzy cztery razy, a miałem taką partię, gdzie z Jonaszem Baumem właśnie tego, to konkretne ustawienie suwaliśmy po szachownicy C trzy, D sześć, E cztery i H sześć. To jest takie ustawienie, gdzie czarne nie rzucają się na nas bardzo szybko, bo czarne mogą pójść na przyjęcie przez nas ofiary piona. Natomiast tutaj czarne wybierają przewagę pary gońców i pozbycie się tego pionka na G pięć, który często bywa upierdliwy. W ogóle dodam, to jest taka znana ciekawostka, że jak tu czarne by się pośpieszyły z roszadą, to białe wychodzą hetmanem przez A cztery na H cztery, taki queen lift i matujemy przeciwnika po linii H. Więc to oczywiście Antek się na to nie nabrał. Eee, natomiast chciałem, żebyście wiedzieli, to pamiętałem jeszcze z zamierzchłych czasów, gdy grałem D cztery. H sześć, moi drodzy, skoczek F trzy, H G, wieża H osiem, goniec H osiem, skoczek G pięć. Dodam jedynie, że dzisiejsza analiza będzie bez komputera, z tego względu, że chesscom, przykro mi to powiedzieć, Dawid, ale no dzisiaj chesscom przechodzi sam siebie. Od pół godziny próbuję odpalić w ogóle jakkolwiek przegląd i przeglądnąć, tak jakby zobaczyć, czy się to w ogóle da. Mieli, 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 cała ośka, sami wiecie co robi, nie? To to parafrazując Malika. E, dobra, do tego, do tej pory coś tam kumałem, że tak można, nie? I kumałem, że tutaj białe powinny być w porządku. E, I nie wiedziałem dalej, dalej, co ma tutaj Antek robić. Ja zakładałem, że zagra E pięć w tej pozycji na jedno tempo. No i ja tutaj chciałem grać to samo, co poszło w partii, tylko że Antek zagrał E sześć, ja i tak to zagrałem i poszło E pięć. A Antek mógł to dostać w jedno tempo. I tak się zastanawiam właśnie, dlaczego na to nie poszedł. Ehm... No bo w sumie jakby spoko, no mam tempo więcej, zagrałem hetman D dwa. Natomiast zobaczcie, dawno nie grałem klasyka. To znaczy dawno, no niecały miesiąc w sumie, ale tak właśnie grałem tą, tę nową strukturę i tak nie do końca komfortowo się czułem w niej. W tym sensie, że po prostu czułem, że jej nie gram regularnie, więc yy, taki trochę sztywny, sztywny się czułem, ale Ale no, szachy to szachy, no i niezależnie od tego, jaką pozycję dostaniemy, no to musimy postępować zgodnie z jakimiś tam zasadami. Więc ogólnie ja sobie wydumałem, że chcę zrobić długą roszadę i jak najszybciej zająć moją wieżą linię H. Idealnie by było postawić wieżę na H siedem. Więc ten plan powoli sobie realizuję. Goniec B pięć, goniec D siedem. Tu miałem dość dużo, no bo zobaczcie w ogóle jak dużo czasu tracę. jedenaście, siedem, dziewięć, wiecie, tak kurczę właśnie sztywno te ruchy strasznie robię, nie? Tu trochę przyspieszę, no też pięć minut na długą roszadą, no właśnie. Bo wiecie co? Bo ja tak z daleka już widziałem bardzo nieprzyjemny wariant, hetman A pięć. I tak kurczę starałem się znaleźć, czy nie mam jakiejś alternatywy, ale nic nie widziałem. A problem jest taki, że jak zagram król B jeden, to jest król E siedem. I na wieżę H jeden wieża H osiem. I w sumie zastanawiam się, czemu Antek tak nie zagrał. Bo Antek zagrał tak bardzo pasywnie. Zagrał hetman E siedem, tak po prostu chyba liczył na to, że stoi bardzo solidnie i że nie mam co zrobić, ale najlepszym sposobem na, na tego typu pozycję to właśnie jest taka aktywna obrona z groźbami, nie? Żeby właśnie rozwiązywać te problemy jeszcze tam, nie wiecie, k-, k-, podszczypując, bo tutaj Antek tak tylko wzmacniał się, ale, ale nie przeszkadzał w moim planie i, i dzięki temu na przykład już tutaj udało mi się wymienić skoczki, co uznałem za mały, mały plus strategiczny, bo yy, uznałem, że jeżeli wymienię tę wieżę, to po pierwsze skoczek z hetmanem radzi sobie lepiej, a po drugie czułem, że ten goniec czarnopolowy nie jest fenomenalną figurą. Więc na tym etapie partii tu jeszcze miałem trudną decyzję, czy tym hetmanem faktycznie się tutaj wtrynić, bo trochę bałem się, że braknie mi go na skrzydle hetmańskim. Natomiast uznałem, że jeżeli ja tutaj mam coś zrobić, to dziś ta konstelacja skoczka z królem musi mi wystarczyć do szczęścia. No i Antek, cieszyłem się, bo Antek dalej kontynuował ten taki bardzo prosty plan obronny wymiany wszystkiego, co się da. Co ogólnie nie jest złym pomysłem, bo to powinna być pozycja do wybronienia. Eee, nie mam tutaj przewagi, uznałem w trakcie partii, ale no, widziałem taką y, tendencję, że właśnie Antek tak chyba mam wrażenie, że troszkę nie docenia tych moich możliwości, bo y, no właśnie, pozwolił mi zostawić te figury, które chciałem, tak, hetmana i skoczka. Ten goniec jest na pewno gorszy od mojego skoczka i wydaje mi się, że to, co przeoczył Antek, to tak jakby plan y, przebijania tej pozycji. A, a to, co mi się zaczęło bardzo podobać, to to, że zagrałem B cztery tutaj bardzo szybko. I nagle okazuje się, że jedną słabością u czarnych jest pionek F siedem przede wszystkim. I taka dziwna konfiguracja tych figur, że nie za bardzo jest się jak łatwo z tego rozplątać. A, przed, a po drugie groży już biciem, biciem, tworząc sobie wolnego pionka na linii D podpartego. Skoczek, piękna placówka na polu C cztery, no i ten król sam w sobie już zaraz będzie słaby. Antek zbił, zbił, król B osiem, ja skoczek C cztery. Zobaczcie, że już tak bardzo naturalnie tymi figurkami tutaj mm, e, oplatam te słabości. Tu jedna na F siedem, tu jedna na D sześć. Tu zastanawiałem się, czy król B trzy nie powinienem zacząć, tak troszkę mniej się deklarując, ale hetman H trzy, Powiedzmy, że w porządku. No i Antek tak bardzo po chłopsku, że ja chcę hetman D siedem, no to Antek gra hetman F osiem, żeby, żeby w razie czego mieć tak, tego typu sztuczkę. E, więc ja gram król B trzy, żeby już ten skoczek był broniony. No i Antek gra F pięć. F pięć mi się wydawało strategicznie bardzo ryzykowne, bo teraz wchodzę na tyły. I w momencie, gdy już dobiorę się do tych pionków przeciwnika, to uznałem, że, że to już powinna być wygrana dla białych. W tym sensie, że ten skoczek z hetmanem naprawdę stoją fenomenalnie. Ten goniec czarnopolowy jest przykuty do tego pionka na D sześć. On jest bardzo ograniczony. Nie może się rywal ruszyć, bo traci na D sześć. I to traci tak, że potem po wymianach jeszcze spada na E cztery. I ta pozycja wydaje mi się, że z technicznego punktu widzenia jest przegrana. Po A sześć nastąpiło hetman E sześć. Antek chciał uciekać na A siedem, ale zrozumiał, że nie zdąży, więc poszedł na C siedem. I podobał mi się bardzo mój manewr skoczek D dwa. Najcięższe ruchy to te skoczkiem do tyłu. Aaaa, Wiwańczuk! Tak jest, tak jest. Śmieję się oczywiście, tak? No bo zawsze jak ktoś robi ruch do tyłu, to jest ten czerwony przycisk, jak na tym memie, nie? Że <laughs> najtrudniejsze ruchy to te skoczkami do tyłu. Tak jest! Słódź sobie, szparumenie, słódź sobie. Goniec bije F dwa i to, czego wydaje mi się, że Antek może nie doliczył z daleka, to skoczek F sześć, po którym wydaje mi się, że pozycja jest po prostu that's it, game over. Ale wiecie co? To nie jest game over, bo jeżeli by tak było, to partia by nie trwała, tak jak Dawid pisał na... Bo to jest zdjęcie w ogóle zrobione przez Dawida, zobaczcie. To jest zdjęcie zrobione przez Dawida. Dawid cyknął fotkę. Yy, zobaczcie, że tutaj jest sytuacja bardzo napięta. Problem jest taki, że, że ja tu, kurczę pieczone, nie mogłem nic znaleźć. Jak skończyć to od razu? Bo wydaje się, że po prostu mam dać mata, tak? Myślałem, że mata można dać tak na przykład, nie? Tylko że ten goniec pilnuje i ten goniec rywala bardzo broni. Myślałem, że mogę dać tak, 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 ale jest tak. I myślałem, że tak, no ale kurczę, właśnie nie wiedziałem, czy mogę tak zagrać. Właśnie tego nie doliczyłem, czy mogę tu, tu, tu i prawdopodobnie mogę. Tu, ale właśnie też liczyłem, że jak tu, to tu. I nagle mogę przegrać. No nie wiadomo właśnie, bo tu hetman E dwa. Dużo sztuczek, bardzo dużo sztuczek. Eee, co ja tu jeszcze? Skoczek F siedem zagrałem w partii. Mm. Skoczek F siedem, król C siedem, D sześć to król B osiem właśnie, to jest problem, nie? Eee, tu jeszcze liczyłem wiele rzeczy, wiele rzeczy różnych. Żebym was tylko nie skłamał. Tu i liczyłem, tu i tu. A, no przecież, to ja miałem to grać. Bo na to mogę zbić i hetman mnie tutaj pilnuje po linii C. Oj, sorry. E, hetman B jeden, króla jeden, hetman tu i król B dwa. I tu wygrywam. Chociaż jeszcze tutaj jest. I hetman H cztery. No właśnie, dużo sztuczek. Bardzo dużo sztuczek. Ale chyba i tak powinienem coś w ten deseń grać. A ja myślałem, że zagram tu, ale jest król F osiem i nie ma mata nagle. I nie ma szacha. Nie wiedziałem, jak to wygrać. Myślałem, że tak po prostu, ale tu to wraca właśnie. No nie wiadomo, nie wiadomo, o co tu chodzi, więc... Yy...
Nie wiem, nie wiem, czy ja zagrałem dobrze. Zagrałem skoczek F siedem. Tu i stwierdziłem, że zbiję pionka z szachem. Hmm. Bo jak zagram D sześć, to król B osiem, dokładnie. Ja zbiłem na E pięć, no i mam dwa piony więcej, nie? Ale nie widzę, jak to wygrać. A ja chcę to wygrać tu i teraz, bo ja tutaj w tej, tej pozycji to myślałem, że jest po prostu koniec. Ciach, ciach. Gdzieś tam wymienię hetmany. Ale tu wymienić hetmanów nie mogę, bo król E osiem następuje. No i tak się okazało, że nie mogę wymienić hetmanów, a ten hetman na tyle, mimo mojej przewagi materialnej, to no niewiele mi tutaj ta przewaga materialna daje, bo jak mnie tutaj zaszachuje wiecznym szachem, no to będzie remis. I wiecie, i zobaczcie, jak dużo czasu tutaj zużyłem. Trzy minuty, dwie i pół, dwie. I już jestem poniżej dwóch, widzicie? A najgorsze jest to, że ja nie mogłem tutaj nic doliczyć. Te figury mi się zaczęły mienić przed oczami. Tu to tu. Wydawałoby się, że jest mat, ale goniec cały czas pilnuje. Jak hetman tu, to jest król C siedem, D sześć i król B, B sześć. I na D siedem, no to hetman D trzy, jeszcze to przegram. Mata dostanę, bo się zagalopowałem. To, co wydaje mi się, że powinienem zrobić, to tutaj zagrać po D sześć, król B osiem, koń E pięć. Tak czułem, żeby tego skoczka przybliżyć do obrony, żeby nie było hetman D trzy, ale nie wiedziałem, czy tutaj... Nie czułem tego za bardzo. Tu i coś takiego widziałem z daleka, ale mówię, kurde, nawet coś takiego? I don't know, I don't know, bo tutaj może mam tak. Ale to nawet nie jest pewne, czy tu matuję. Tutaj. No właśnie. No właśnie, to nie jest takie hop siup. I zobaczcie, że tego czasu na zegarze jest mało i ja tu zrozumiałem w ogóle, że muszę oddać tego piona. Albo nie obronię się przed tymi yy, zagrożeniami. Zagrałem koń E pięć, żeby... Bo wydaje się to dziwne. Ty, po co ja tak zagrałem teraz, sobie myślę? A, bo skoczek wisi, a nie mam jak go bronić, bo jak wrócę hetmanem, to jest hetman tu. A jak hetman tu, no to... A może hetman F trzy mogłem. Tylko że tu mi się nie podobało. Ciężka po... No nagle właśnie się to zrobiło skomplikowane bardzo. Może uda się włączyć analizę, to zobaczymy, co tam komputer powie na ten temat, bo tutaj oddałem pionka po prostu. I ja już nie uważam, żeby to, żeby to była wygrana. Tym bardziej, że Antek bardzo dobrze się tutaj bronił, bo w tym gońcem wszedł na F dwa. I przez to nie mam za bardzo jak tym hetmanem tutaj się zameldować. Ja o tyle dobrze, że postawiłem hetmana i skoczka na tyle solidnie właśnie, że to wszystko się w miarę broni. Tak wiecie, scentralizowałem te dwie figury, żeby ograniczyć tego gońca i hetmana. Ale Antek mnie tutaj bardzo mocno kąsał. Hetman G sześć i powiem wam, gdzie wydaje mi się, że Antek mógł y, po prostu z miejsca zremisować. Tutaj po hetman C jeden, król D jeden, jeżeli Antek by zagrał hetman B jeden, to uważam, że jest y, po prostu... Nie mam co zrobić za bardzo. Chociaż teraz jak tak patrzę już na spokojnie, to hetman C dwa jeszcze dostrzegam. Hetman F jeden i król E cztery takie na siłę. Ale to jest gorsza wersja tego, co dostałem, bo Antek mi pozwolił Po prostu tego przestawić króla przy hetmanie na G dwa, który to według mnie bardzo fajnie wszystkiego broni. Nie? Wszystkie, wszystko się broni. Pionka broni hetman, hetman broni pionka, króla, skoczek broni, broniony przy tak, wszystko pięknie się broni, nie? Hetman E cztery, centralizacja. I jak tu już tego króla przestawiłem, to już czułem, że mam wygraną. No więc E siedem, hetman E siedem i tu dziwna reakcja, że Antek zbił. Wydawało mi się, że zagra króla siedem i że będzie liczył, że może taka końcówka jest do ustania. Myślałem, że może liczyć na to, że taka końcówka jest do ustania. Na jego miejscu bym spróbował króla siedem, bo wydaje mi się, że to jest remis. Pach. Bo na koń D sześć jest król C sześć. Jak dziś odejdę skoczkiem, jak tym skoczkiem mogę odejść? Tu to tu, tu to tu. No właśnie. I to się wszystko wyzeruje. No właśnie, i remis. Więc ja bym tak nie grał, ja bym nie bił, ja bym nie wymieniał hetmanów. Ja to myślałem, żeby zagrać właśnie, dałbym szacha i, i teraz bym myślał. Chyba bym zagrał coś takiego. Takiego, wiecie, po prostu na przeczekanie. Żeby troszkę tych pól jeszcze więcej pozabierać. A w partii poszło goniec F sześć G F i tu już, kurczę, DawidCzerw przyszedł, wszyscy oglądają. Eee, I tą moją technikę końcówkową, wiecie, tutaj szparumenów pięciu stoi, pięć centymetrów od szachownicy i tak, kurczę... Nie no, pięciu to nie, ale, ale, ale ze dwóch było. I tak mówię, kurde, no stresuję się, bo bez, no wiem, wiem, że te końcówki to nie jest moja najmocniejsza strona, tu wszyscy patrzą mi na ręce. I kurczę, wiesz, zastanawiam, no bo z drugiej strony mówię, dobra, Antek Kozak mnie nauczył, żeby, że, że tyle rzeczy już zrobiliśmy w tych szachach beznadziejnie, że jedna więcej to, to, to w sumie nic. Tutaj mindfucka złapałem, bo myślałem, że tu koniec partii jest, ale król D sześć powinienem grać, tu jest koniec partii. No bo po hetman F trzy teraz daję szacha i dorabiam hetmana. A ja myślałem, że jest do, że, że tak jakby to, to jest to, co myślałem, tylko zapomniałem, że z białego pola hetman może dać szacha po białym polu. Przez co musiałem się cofnąć. Antek już prawie już dał tak samo, no to bym powtórzył i bym wygrał, ale zmienił, zagrał hetman C sześć. Hetman D sześć, hetman C cztery, król E siedem. No na szczęście, no z tym pionkiem na F siedem, no to musi być zawsze wygrana. I po hetman D cztery, król E osiem, jeżeli da ostatniego Antek szacha, no to zasłaniam się hetmanem, przez to partię wygrywam. Więc moi drodzy, wygrałem pierwszą partię jakimś, może nie jakimś cudem, bo to była całkiem niezła partia, może nawet bym powiedział w moim wykonaniu. Oj, nawet widzę, że przegląd się zmobilizował, więc może, może, może dziewięćdziesiąt dziewięć procent. dziewięćdziesiąt dziewięć procent, no dawaj, Mariusz. Wierzymy w ciebie. Kurczę, no. Chyba, chyba nic z tego jednak. Chyba coś jest nie tak. Bardzo się cieszę, bo, bo na pewno Antek Radzimski to zawodnik, z którym jeszcze się zmierzę w swojej karierze, jeżeli będzie grał, jeżeli ja będę grał bardziej w szachy, no bo to, że on będzie grał, to jest pewnie, pewnie pewne.
Yy, także cieszę się, cieszę się, że, że, że taki skalpik zdobywamy i lecimy, moi drodzy, kolejne rundy przed nami, także wchodzimy w ten turniej mocno, zarówno szachowo, jak i pozaszachowo. Także serdeczne dzięki za pozytywny odzew i zapraszam do obejrzenia wszystkich pozostałych materiałów, które przygotuję dla Ciebie z tego turnieju u Dawida Czerwa w Lublinie. Także do zobaczenia w kolejnych nagraniach. Trzymajcie kciuki i do usłyszenia. Pa, pa!